My nieustannie jesteśmy pod wrażeniem tego, co dzieje się na scenie Teatru Cortique. Połączenie muzyki, strojów, no i oczywiście fantastycznych gry aktorskiej, baletowej, tanecznej, akrobatycznej. Na mnie osobiście robi fascynujące wrażenie. Franuś, jak na tobie?
Było fajnie i ciekawie.
Ja w każdych spektaklach najbardziej patrzę na akrobatykę, bo dla mnie to jest fascynujące, jak ci ludzie się wyginają lub y, na szarfach y, robią jakieś akrobacje i właśnie na to zazwyczaj patrzę i to jest dla mnie niesamowite.
Spektakl był tak cudowny, jak zresztą zawsze są cudowne spektakle Teatru Cortique. Fenomenalne oczywiście nasze dzieci, wspaniałe, wszyscy profesjonalni aktorzy, którzy, którzy biorą udział w tym spektaklu. Fantastyczna muzyka pana Gabriela Kaczmarka, urzekające stroje barwne z naszej pracowni krawieckiej, także spektakl polecam, fantastyczny, wszystko na najwyższym poziomie. Naprawdę gratulacje wielkie dla Teatru Cortique.